Start.
Patrz.
O, przyszła paczka, dobra. To tak o, czekaj.
To ja...
Kilka nowin. Po pierwsze, nowe ustawienie kolumn, to już było. Dużo lepsze brzmienie. Po drugie, przyszła paczka. Zaraz zobaczycie, co to jest.
Dawaj, otwórz.
E, nic specjalnego. I po trzecie, będzie Big Up. Niespodzianka. Surprise, big surprise, ale zaraz. No jeszcze stare kino domowe.
Pokaż. Dobra.
Chris w tle. Co przyszło, co przyszło? Ale małe. Nie, dobra jest, myślałem.
Dobra.
Idealna.
Pokaż. Dobra. W bąbelkowej.
Myszki dobrej firmy. Ja mam myszkę tej firmy, ale raserową i Snake Fear dałem siedem dych, za to daliśmy chyba dwadzieścia pięć złotych. Z przesyłką za dwie wyszło chyba dwa przyciski.
Bąbelkowej folii. Dobra, dawaj. Już.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przycisków. Myślę, że będzie git. pięćdziesiąt pięć z przesyłką za dwie. Dobra, i teraz ta niespodzianka. Pokaż paragon masz.
A pokazywaliśmy już.
Sklep. Carrefour. Od dziś mój najlepszy sklep. I co kupiliśmy? Uwaga. Już widać wszystko było. No ale Alan Wake edycja specjalna, nowa folii.
Alan Wake. Sims P S trzy.
Sim zwierzaki na P S trzy.
Folii.
Folii. Tutaj no, Final Champion na P S trzy, tak?
Fortnite Champion.
Na Xboxa, przepraszam, trzysta sześćdziesiąt.
Na Xbox.
Kane and Lynch na P C, wydanie kompletne, czyli to jest jedynka i dwójka. N B A dwa K jedenaście. N B A dwa K jedenaście. Battlefield Bad Company dwa. To jest na PlayStation, tak? Trójkę.
I teraz jeszcze
Yy, Alan Wake'a już jednego sprzedałem, kupiłem tydzień temu za tą samą cenę. No i Manta dwa, dwie karty, yy, sorry, dwie, yy, <laughs> dwie kierownice, pedały, bieg, obiegi.
kierownicę. Hmm.
Yy, wszystko takie dwie.
I wibracje mam jeszcze.
Na sprzedaż ile to sprzedamy? Po znajomości trochę.
Około ośmiu dych.
osiem dych plus przesyłka. No, mam takie dwie na sprzedaż i gry wszystkie, które były na sprzedaż.
To też na sprzedaż.
Ceny no, pisać w, na P W. Mogę, mogę wystawić na Allegro, żebyście myśleli, że oszustwo, oszustwo. I po atrakcyjnych cenach, po znajomości.
I cena w sklepie sto sześćdziesiąt dziewięć złotych.
No, ale czego?
No, kierownica.
Kierownica sto sześćdziesiąt dziewięć w sklepie, my sprzedajemy za, e, nie wiem, no te osiem dych.
Jedna.
Gry to też różne ceny, dlatego nie będę mówił, bo gry od pięćdziesięciu do dwustu też pięćdziesięciu chyba. To tyle.
Siema.
<laughs> Co tu masz jeszcze?
Eee. Myśl.
A, będzie gra w Lola dzisiaj.
To czekaj.